Cześć! Wiem, tak dziwnie przy pustym stole, ale jakieś tło musi być. Ja tu nagrywam sobie podsumowanie. Kilka spraw mam. Pierwsza sprawa to życzenia. Życzenia na święta. Chciałem wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, przede wszystkim zdrowia i radości w te święta, bo jak nie ma zdrowia, to ani nie ma radości, ani nie ma niczego, ani nie ma szczęścia. Jak będzie zdrowie, a reszty nie będzie, to jakoś poleci. Ale też nie o tym, chociaż życzenia też są bardzo ważne. Chciałem was zaprosić, będzie nietypowo. Dzisiaj jest Wielka Sobota, więc ja przynajmniej w kościółku na procesji rezurekcyjnej, więc odpuszczamy sobie dzisiaj sobotę, ale widzimy się jutro. Jutro o 8:15 w poranek wielkanocny i tak samo w Śmigus Dyngus, czyli w poniedziałek rano też się widzimy o 8:15. Będą dwa, no, wydaje mi się, że dość fajne odcinki <laughs> z nietypowymi znaleziskami i dodatkowo w niedzielę o 20 na Majster Hobbista też nietypowo Majster zaczyna nowy sezon. A z czym? No, zobaczcie sami. Także... A, i jeszcze jedna rzecz. Tu prywatę zrobię. Jak ktoś do mnie ostatnio coś pisał na maile, to sprawdźcie sobie, jeśli nie odpowiadałem, albo coś takiego, albo długo czekaliście na odpowiedź i nie dochodziło, nie było odzewu z mojej strony, sprawdźcie sobie, czy moich odpowiedzi przypadkiem nie mam w spamie, bo niestety tak ostatnio było, że trafiały moje odpowiedzi do spamów ludzi, albo napiszcie jeszcze raz, bo coś tam jest nie bardzo z tymi mailami, więc musicie jeszcze raz do mnie pisać jak coś. Nie wiem, czy to jest do końca moja wina, czy nie moja wina, ale dajcie znać, jakby coś nie było. Jakby coś było nie tak, to piszcie jeszcze raz. Także trzy sprawy. Życzenia, dużo zdrowia, dużo szczęścia. Niedziela 8:15, poniedziałek 8:15, dwa skarby złomowe z tygodnia. I w niedzielę o 20 widzimy się u Majstra Hobbisty. Zaczyna nowy sezon. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!